Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy istnieje odpowiedź na wszystkie te wątpliwości i zmartwienia, które trzymają cię w nocy? Całe życie szukamy odpowiedzi. Od małego pytamy, dlaczego coś się dzieje, staramy się zrozumieć, co nas otacza. Ale gdy dorastamy, te pytania stają się bardziej skomplikowane. Co ja tu robię? Jaki jest mój cel? Dlaczego dzieje się tyle złych rzeczy? I często mamy wrażenie, że odpowiedzi, które znajdujemy, są niekompletne lub niezadowalające. Ale istnieje odpowiedź, która może przynieść spokój Twojemu sercu, jasność Twojemu umysłowi i poczucie celu w Twoim życiu. Coś, co gdy zostanie ujawnione, może rozświetlić wszystko wokół Ciebie, sprawiając, że zobaczysz rzeczy w zupełnie nowy sposób. Może to brzmieć zbyt dobrze, aby było prawdziwe. Ale co jeśli powiem Ci, że ta odpowiedź jest bliżej, niż myślisz? Często szukamy tej odpowiedzi w niewłaściwych miejscach. Szukamy w opiniach innych, w rzeczach materialnych lub w powierzchownych osiągnięciach. Ale prawda jest taka, że odpowiedź, która naprawdę może odmienić nasze życie, znajduje się w miejscu znacznie prostszym i bardziej dostępnym. I co ciekawe, mimo że jest tak blisko, niewielu z nas ją znajduje. Pomyśl o tych chwilach, kiedy czułeś się całkowicie zagubiony, nie wiedząc, dokąd iść ani co robić. Te noce, kiedy twoja głowa jest pełna wątpliwości i niepewności. Wszyscy przez to przechodzimy w pewnym momencie i właśnie wtedy najbardziej pragniemy odpowiedzi. Czegoś, co da nam kierunek, co sprawi, że poczujemy, że jesteśmy na właściwej drodze. Dzisiaj jesteśmy tutaj, aby porozmawiać o tej odpowiedzi. Odpowiedzi, która może otworzyć drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Czegoś, o co mogłeś prosić w swoich najszczerszych modlitwach, mając nadzieję, że pewnego dnia ktoś pokaże ci drogę. A jeśli powiem ci, że ten dzień nadszedł? W świecie duchowym daty, liczby i godziny mają ogromne znaczenie. Wydaje się to proste, ale ma wielką moc. Liczba 7 ma duże znaczenie. Ta liczba pojawia się w Biblii i innych pismach. Pamiętasz, jak Bóg stworzył świat w 6 dni, a siódmego dnia odpoczął? Ten dzień został pobłogosławiony, uświęcony. Jest coś magicznego, niemal namacalnego w tej liczbie. Czy zauważyłeś, jak pewne daty lub momenty wydają się mieć większe znaczenie? Może to być urodziny, specjalna data, która oznacza coś ważnego w twoim życiu. Jest trochę tak. Siódemka jest szczególna, pełna znaczeń. Kiedy mówimy o liczbach i datach w świecie duchowym, nie chodzi tylko o symbolikę. Chodzi o to, jak te rzeczy wpływają na nasze życie naprawdę. 7 to silna liczba, obecna w wielu historiach i tradycjach. Nie bez powodu jest uważana za wyjątkową.
Teraz proszę, napisz w komentarzach: Bóg pobłogosławi mnie w ciągu 7 dni. Biblia w Księdze Rodzaju zawiera bardzo interesujący fragment. Bóg stworzył wszystko w 6 dni, a siódmego dnia odpoczął. I to nie wszystko. Pobłogosławił ten dzień, siódmy dzień, i uświęcił go. Historia z Księgi Rodzaju jest potężna, nie tylko dlatego, że opowiada o początku wszystkiego, ale także dlatego, że pokazuje, jak wielkie znaczenie ma liczba 7. Bóg, po wykonaniu całej pracy, wyznaczył jeden dzień na odpoczynek, pobłogosławił go i uczynił go wyjątkowym. Jest w tym coś więcej niż tylko idea odpoczynku. To tak, jakby ten dzień był naładowany inną energią, spokojem, poczuciem kompletności. Kiedy to czytamy, nie chodzi tylko o to, co wydarzyło się na początku czasów. Chodzi o to, co ten dzień, siódmy dzień, oznacza dla nas. Ten dzień odpoczynku, siódmy dzień, to więcej niż przerwa. To błogosławiony, święty moment. To jakby był to dar, czas dany nam na zatrzymanie się, oddychanie, refleksję. Nie chodzi tylko o odpoczynek ciała, ale także o umysł i ducha. To czas na ponowne połączenie się z czymś większym, poczucie spokoju, którego codzienny pośpiech nam nie daje. Bóg uświęcił ten dzień. To oznacza, że uczynił go świętym, wyjątkowym, odrębnym. To czas, który nie jest jak inne dni. To czas, aby spojrzeć w głąb siebie, być bliżej tego, co święte, poczuć się bardziej kompletnym. Kiedy myślimy o tym, rozumiemy, jak bardzo ten dzień może być transformujący. Siódmy dzień, błogosławiony i uświęcony, to okazja. To przypomnienie, że nie jesteśmy tylko pracą, tylko wysiłkiem. Potrzebujemy tego czasu na odnowę. I to ciekawe, jak wielu z nas odczuwa tę potrzebę, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Po pełnym tygodniu wszystko, czego chcemy, to czas na relaks, na ponowne połączenie się. Kiedy patrzymy na ten fragment z Księgi Rodzaju, widzimy, że ten odpoczynek to coś więcej niż tylko akt fizyczny. To odpoczynek duszy, czas na napełnienie się pozytywną energią, spokojem, wszystkim, co dobre. A Bóg, błogosławiąc ten dzień, pokazuje nam, jak bardzo zależy Mu na naszym całkowitym dobrostanie. Pomyśl o siódmym dniu jako o świętym momencie. Nie tylko dlatego, że jest w Biblii, ale dlatego, że w jakiś sposób odczuwamy tę potrzebę. To czas na zatrzymanie się i dziękczynienie. Na refleksję nad wszystkim, co mamy, nad tym, co jest naprawdę ważne. I przede wszystkim, na poczucie obecności czegoś większego, co nas obejmuje i pociesza. Ten odpoczynek nie jest luksusem, jest koniecznością. A uświęcając siódmy dzień, Bóg dał nam dar. Czas dla nas, na ponowne połączenie się, na poczucie bliżej Jego. To czas na odnowienie wiary, naładowanie energii i kontynuowanie z większą siłą, nadzieją, miłością.
Dzień siódmy jest uważany za wyjątkowy, dzień zwycięstwa i błogosławieństwa. Kiedy dotrzesz do tego dnia, po tygodniu modlitwy i wiary, w powietrzu czuć inny rodzaj mocy. To jakbyś znalazł się w punkcie, gdzie zaczynają się dziać dobre rzeczy, gdzie trudności tracą na sile, a błogosławieństwa się zbliżają. Pomyśl, modliłeś się przez 6 dni, wkładając całą swoją wiarę i nadzieję w każde wypowiedziane słowo. Siódmego dnia coś się zmienia. To jakby bariery przed tobą zaczęły upadać. Może to wydawać się trudne do uwierzenia, ale w tym dniu jest specjalna energia. Twoja wiara była testowana i wzmacniana przez cały tydzień, a teraz jesteś gotów na otrzymanie nagród. W Księdze Rodzaju jest napisane, że Bóg pobłogosławił i uświęcił siódmy dzień. To oznacza, że na ten moment czeka specjalne błogosławieństwo. To nie jest zwykły dzień. To dzień, w którym moc Twoich modlitw się mnoży. To dzień konsekracji, kiedy wszystko, o co prosiłeś, zaczyna nabierać kształtu. Napisz w komentarzach: wierzę w moc Boga i On da mi zwycięstwo w ciągu 7 dni. Kiedy ogłaszasz zwycięstwo, mówisz, że wierzysz w moc swoich słów, w siłę swojej wiary. Mówisz, że nic nie może cię powstrzymać, że jesteś silny i pewny siebie. To ogłoszenie jest ważne, ponieważ wzmacnia twój umysł i ducha. Przypomina ci, że masz moc zmieniać swoją rzeczywistość, przekształcać trudności w zwycięstwa. Z czym teraz się zmagasz? Problemy w pracy, konflikty rodzinne, problemy zdrowotne? Niezależnie od tego, co to jest, siódmego dnia ogłoś swoje zwycięstwo nad tym. Uwierz, że rzeczy się poprawią, że pokonasz te wyzwania. Niezależnie od tego, jak wielkie się wydają, twoja wiara ma moc, aby je pomniejszyć, sprawić, że stracą na sile. Nie chodzi tylko o wiarę. Chodzi o uczucie. Poczuj siłę tego dnia. Poczuj, że coś się zmienia, że twoje życie się zmienia. Kiedy wkładasz tę pozytywną energię w to, co robisz, rzeczy zaczynają się dziać. Twój umysł otwiera się na nowe możliwości, twoje serce napełnia się nadzieją, a to odzwierciedla się w twoich działaniach i wynikach. Dzisiaj zrób swoje ogłoszenie zwycięstwa. Powiedz sobie, że wygrasz, że nic cię nie zatrzyma. Znana ci jest ta sytuacja, która wydaje się niemożliwa do rozwiązania, te bariery, które wydają się nie do pokonania, jak wielki mur, którego nie da się wspiąć ani przejść pod nim. To sprawia, że myślę o historii Jerycha. Ogromny mur, który wydawało się, że nigdy nie upadnie. Ale upadł. I to nie było przypadkiem. Mur Jerycha był postrzegany jako niezdobyta twierdza. Ludzie patrzyli na niego i widzieli coś, czego nigdy nie da się zburzyć. Tak samo jak często patrzymy na nasze problemy i uważamy, że są zbyt wielkie, aby je rozwiązać. Ale historia Jerycha uczy nas czegoś bardzo potężnego, z wiarą i wytrwałością nawet to, co wydaje się niemożliwe, może się wydarzyć. Dzieci Izraela zostały poinstruowane, aby obejść mur 7 razy.
Ale to działanie miało głębokie znaczenie. Pokazywali swoją wiarę, posłuszeństwo i determinację. Nawet gdy przy każdej kolejnej rundzie mur nadal stał tam, solidny i silny, nie poddawali się. Nadal wierzyli, że nadchodzi coś większego. Teraz przenieś to na swoje życie. Jakie mury napotykasz? Może to problem w pracy, trudność finansowa, kwestia zdrowotna lub nawet skomplikowany związek. Te mury mogą wydawać się niemożliwe do zburzenia. Ale pamiętaj o Jerychu. Wytrwałość i wiara były kluczowe, aby ten mur upadł. Czasami próbujemy rozwiązywać rzeczy na swój sposób, własnymi siłami i kończymy sfrustrowani. Ale kiedy oddajemy nasze bitwy Bogu, kiedy ufamy, że istnieje siła, która może nam pomóc, rzeczy zaczynają się zmieniać. Tak jak dzieci Izraela, ważne jest, aby nadal wierzyć, nawet gdy wydaje się, że nic się nie dzieje. Siódmego dnia, po obejściu muru, mur Jerycha upadł. To pokazuje, że wytrwałość jest nagradzana. Nie było to pierwszego dnia, ani drugiego. Było to siódmego dnia. Przesłanie tutaj jest jasne, pozostań silny, nadal wierz, nawet gdy wszystko wydaje się statyczne. Twój mur również może upaść. Masz w sobie moc, która jest większa niż jakiekolwiek przeszkody. Kiedy łączysz tę moc z wiarą i działaniem, mogą się wydarzyć niesamowite rzeczy. Może to nie być łatwe, może to nie być szybkie, ale jest to możliwe. Tak jak w Jerychu, twoje bariery mogą zostać pokonane. Wierz w to. Świat duchowy jest jak wielka sieć energii i sił, które wpływają na nasze życie. Kiedy się modlisz, kiedy wprowadzasz swoją wiarę w działanie, coś zaczyna się poruszać w tej sieci. Jest tak, jakby twoje słowa i twoja wiara uruchamiały niewidzialny mechanizm, który zaczyna działać na twoją korzyść. Może się wydawać, że nic się nie dzieje, ale w rzeczywistości toczy się bitwa dla ciebie. Kiedy wkładasz swoją intencję, swoją energię i swoją wiarę w coś, w pewnym sensie poruszasz siły, które wykraczają poza to, co widzą twoje oczy. To trochę jak sadzenie nasion. Nie widzisz, jak korzeń rośnie pod ziemią, ale wiesz, że z czasem wykiełkuje i będzie rosło. Pomyśl, ile razy czułeś się zagubiony, bez kierunku, a potem po jakimś czasie rzeczy zaczęły się układać. To nie jest przypadek. Twoja wiara i twoje modlitwy mają rzeczywisty wpływ. Możesz tego nie widzieć od razu, ale coś się dzieje. Czasami potrzeba cierpliwości i wytrwałości, aby rezultaty się pojawiły. Modlisz się, wkładasz swoją wiarę, ale wydaje się, że nic się nie dzieje. W takich momentach ważne jest, aby pamiętać, że ruch w świecie duchowym nie podąża za naszym czasem. Siły, które są w działaniu, mają swój własny rytm i często to, czego potrzebujemy, to zaufać i trzymać się mocno. Kiedy przechodzisz przez trudności, pamiętaj, że dzieje się więcej, niż widzą twoje oczy. Kontynuuj modlitwę każdego dnia, ponieważ kiedy się modlisz, wydaje się, że rzeczy zaczynają się układać w inny sposób.
I nie musi to być skomplikowana modlitwa ani pełna trudnych słów. Może to być coś szczerego, prosto z serca, jak na przykład, Boże, bądź dziś ze mną. To już robi ogromną różnicę. Wyobraź sobie, że wychodzisz z domu i napotykasz straszny korek, lub masz mnóstwo rzeczy do załatwienia w pracy. Ale ponieważ zacząłeś dzień rozmową z Bogiem, czujesz spokój, który pomaga ci zmierzyć się z tym wszystkim. To tak, jakbyś był przygotowany na wszystko, co nadejdzie. Kiedy zaczynasz dzień modlitwą, już zaczynasz od dziękowania za prosty fakt obudzenia się. Kiedy się modlisz, tworzysz moment połączenia z Bogiem. I nie chodzi tylko o proszenie o ochronę czy pomoc. Chodzi również o wzmocnienie twojego ducha. Wiele osób uważa, że potrzebuje specjalnego miejsca do modlitwy lub że musi to być formalny moment. Ale to nie tak. Możesz się modlić pod prysznicem, pijąc kawę, w drodze do pracy. Bóg zawsze słucha, w każdym miejscu. Czy zauważyłeś, jak rzeczy się zmieniają, kiedy poświęcasz czas na rozmowę z Bogiem? Modlitwa jest potężną bronią przeciwko wszystkiemu, co negatywne, szczególnie przeciwko pułapkom wroga. Kiedy się modlisz, łączysz się bezpośrednio z Bogiem. To tak, jakbyś mówił Mu, jestem tutaj, potrzebuję Twojej pomocy, potrzebuję Twojej ochrony. I Bóg słyszy. On nie tylko słyszy, ale i działa. Blokuje ataki i pułapki wroga. Czasami przychodzą one w postaci problemów w pracy, kłótni w domu, trudności finansowych, a nawet negatywnych myśli, które nie opuszczają naszej głowy. Wróg chce nas zniszczyć, sprawić, że poczujemy się słabi, bezradni. Ale kiedy się modlisz, mówisz nie na to wszystko. Wzywasz Boga, aby wszedł do bitwy po twojej stronie. Modlitwa jest twoją tarczą, każde słowo, które wypowiadasz, jest jak bariera przeciwko złu. A Bóg jest tam, wzmacniając tę barierę, czyniąc ją nie do złamania. Możesz tego nie widzieć, ale każda twoja modlitwa robi ogromną różnicę. I jeszcze więcej. Modlitwa nie tylko cię chroni, ale także przynosi pokój. Kiedy oddajesz swoje zmartwienia w ręce Boga, czujesz ulgę, spokój. To tak, jakbyś wiedział głęboko w sercu, że wszystko będzie dobrze. Jeśli czujesz, że sprawy są trudne, że problemy się nawarstwiają, módl się. Nieważne gdzie jesteś, ani o jakiej porze dnia. Po prostu porozmawiaj z Bogiem. Powiedz Mu, co masz na sercu. Proś o ochronę, proś o siłę, proś, aby rozwiązał wszystkie pułapki wroga. Wiem, że często wydaje się, że stawiasz czoła wielu problemom naraz. Czasem czujesz, że coś lub ktoś działa przeciwko tobie, próbując pokrzyżować twoje plany. Wróg lub te siły, które chcą cię zniechęcić, zauważają, kiedy coś dobrego się dzieje.
Wie, kiedy rzeczy zaczynają się układać na naszą korzyść. I właśnie dlatego nagle trudności zaczynają się piętrzyć. To tak, jakby te siły próbowały nas zniszczyć, zanim coś dobrego się wydarzy. Ale prawda jest taka, że te trudności nigdy nie będą większe od siły, która jest po naszej stronie. Kiedy się modlisz i łączysz z tym, w co wierzymy, całe zło, które próbowało cię dosięgnąć w nocy, zaczyna się rozpraszać. Wygląda to jak magia, ale to tylko nasza wiara i determinacja działające na naszą korzyść. Jesteś w środku bitwy, to prawda, ale to bitwa, w której zwycięstwo jest już zagwarantowane. Nieważne jak bardzo wróg próbuje, nigdy nie będzie silniejszy od naszego Boga. To niesamowite wiedzieć, że kiedy śpisz, Bóg pracuje, aby cię chronić. Wszystko, co wróg próbuje zrobić przeciwko tobie, Bóg unieważnia. To tak, jakby zawsze miał na ciebie oko, dbając o każdy szczegół, nawet gdy tego nie zauważasz. Czasem budzisz się z złym przeczuciem, jakbyś spędził całą noc walcząc z czymś. Ale potem, w ciągu dnia, rzeczy zaczynają się poprawiać, układać. To nie jest przypadek. Bóg działa, rozpraszając wszystko, co negatywne, co zostało rzucone przeciwko tobie. Modlitwa odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Kiedy się modlisz, zapraszasz Boga do swojego życia, aby zajął się wszystkim. A On robi to z tak wielką miłością, że wszystkie te złe rzeczy, które wydawały się cię otaczać, zaczynają znikać. To ulga wiedzieć, że nie jesteś sam, że jest ktoś bardzo potężny, kto o ciebie dba. Podczas gdy rozmawiasz z Bogiem, On już działa. Ta niepokój, który nie daje ci spać. Bóg jest tam, uspokajając cię. Ten problem, który wydaje się bez rozwiązania? Bóg nad tym pracuje, nawet jeśli tego nie widzisz. A kiedy nadchodzi ranek, zauważasz, że w jakiś sposób rzeczy zaczynają się układać. To niesamowite, jak obecność Boga może przemienić nasz dzień. I wszystko zaczyna się od prostej modlitwy. Nie musi być długa ani pełna trudnych słów. Może być prosta, szczera, prosto z serca. I to już wystarczy, aby Bóg zaczął działać w twoim życiu. Żyjemy w pośpiechu, z mnóstwem problemów i obowiązków, i wydaje się, że świat nie przestaje nas testować. W takich momentach modlitwa robi ogromną różnicę. Nie chodzi o bycie religijnym lub przestrzeganie rytuałów. Chodzi o otwarcie serca, mówienie szczerze i wiarę, że pomoc przyjdzie. Jest ogromna moc, kiedy modlisz się wspólnie. Może to wydawać się proste, ale połączenie naszych głosów, naszych myśli, tworzy siłę, którą trudno opisać. To tak, jakby każde słowo było zasiane jak nasiono, a te nasiona rosną i przekształcają się w błogosławieństwa.
Dlatego ważne jest, aby się razem modlić. Nie musisz mieć wielu ludzi, może to być tylko ty i ktoś, komu ufasz, ktoś, kto wierzy razem z tobą. To połączenie ma wielki wpływ. Kiedy dwie lub więcej osób jest tam z tym samym celem, zyskuje to inną siłę. A wiesz, co jest najlepsze? Zaczynasz dostrzegać zmiany. Rzeczy, które wydawały się niemożliwe, zaczynają się układać. Problemy, które wcześniej wydawały się ogromne, zaczynają się rozwiązywać. A wszystko to dlatego, że nie jesteś sam. Jest coś większego, co widzi naszą walkę, naszą wiarę i działa na naszą korzyść. Kiedy czujesz się przytłoczony, kiedy wydaje się, że świat jest przeciwko tobie, zawołaj kogoś do modlitwy. Może to być przyjaciel, członek rodziny, ktokolwiek, o kim wiesz, że również wierzy. Wy dwoje, razem, STWORZYCE silne połączenie, które pomoże przezwyciężyć wszystko. Wspólna modlitwa to coś więcej niż proszenie o rzeczy. Chodzi o poczucie wsparcia, o to, że masz kogoś razem w tej podróży. Chodzi o dzielenie się swoimi zmartwieniami, radościami i wzmacnianie nawzajem swojej wiary. I uwierz mi, to robi ogromną różnicę. Za każdym razem, gdy się modlisz razem, tworzysz przestrzeń, w której mogą wejść błogosławieństwa. Mówisz światu, że pomimo wszystkich trudności, wierzysz w zmianę, w rozwiązanie problemów. A ta wspólna wiara ma potężną moc transformacji. Nie wahaj się. Kiedy poczujesz, że potrzebujesz siły, trochę wsparcia, zawołaj kogoś do modlitwy. Mówcie z otwartym sercem, słuchajcie, co druga osoba ma do powiedzenia i razem zobaczycie, jak wszystko zaczyna się układać. Wspólna modlitwa to potężny dar i powinieneś go wykorzystać na swoją korzyść. Wiem, że często trudno jest dostrzec dobre strony rzeczy. Życie może być skomplikowane, pełne wyzwań i nieprzewidzianych sytuacji. Ale nawet w takich momentach ważne jest, abyś połączył się z tym, co dobre, co przynosi spokój. A modlitwa jest na to sposobem. Kiedy dziękujesz, nawet zanim sprawy się ułożą, pokazujesz zaufanie. Mówisz, wierzę, że wszystko się ułoży. A to zaufanie, ta wiara, mają ogromną moc. Transformują naszą wizję, sprawiają, że widzimy możliwości tam, gdzie wcześniej były tylko problemy. To jak sadzenie nasion. Każda modlitwa wdzięczności to nasiono, które sadzisz. A z czasem te nasiona rosną, kwitną i przynoszą owoce. Te owoce to błogosławieństwa, cuda i odpowiedzi, których tak bardzo oczekujesz. I nie musi to być coś wielkiego. Wdzięczność może być w małych rzeczach codziennego życia. Dziękuj za słońce, które świeci, za powietrze, którym oddychasz, za towarzystwo przyjaciół i rodziny. Każda mała rzecz się liczy, każde małe podziękowanie wzmacnia naszą wiarę. Inną ważną rzeczą jest dzielenie się tą wdzięcznością. Powiedz ludziom wokół ciebie, jak bardzo ich cenisz. To nie tylko dla ciebie dobre, ale również dla tych, którzy to słyszą.
Wspólna wdzięczność jest jak krąg światła, który rozprzestrzenia się i dotyka życie wszystkich. Kiedy czujesz się przygnębiony, spróbuj zmienić skupienie. Zamiast myśleć o tym, co idzie źle, pomyśl o dobrych rzeczach, które już się wydarzyły. Przypomnij sobie szczęśliwe chwile, zwycięstwa, osiągnięcia. To pomaga wzmocnić serce i o nadzieję. Życie ma swoje wzloty i upadki, to normalne. Ale nasze nastawienie w obliczu tych momentów robi całą różnicę. Utrzymywanie wdzięcznego serca i żywej wiary to, co nas podtrzymuje. I uwierz, nawet w najtrudniejszych fazach, zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. Dziękuj każdego dnia, za wszystko, małe czy duże. Zauważysz, jak to zmienia twoją perspektywę, jak przynosi więcej pokoju i radości. A z tym pokojem możemy stawić czoła wszystkiemu. Wdzięczność daje nam siłę, czyni nas bardziej wytrzymałymi. Ufaj tej mocy. Módl się z wiarą i wdzięcznością. I zobacz, jak życie zaczyna się przekształcać. Nie chodzi o oczekiwanie cudów, ale o dostrzeganie cudów, które już są obecne. Bo w gruncie rzeczy życie jest pełne małych błogosławieństw, musimy tylko być uważni, by je dostrzec. Jeśli podobało Ci się słuchanie Słowa Bożego na dziś, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału. Zostaw lajka, włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego nowego filmu i oczywiście obejrzyj następny film, który pojawi się na ekranie. Jestem pewien, że również Cię zaskoczy i pomoże znaleźć więcej odpowiedzi. Niech Bóg Cię błogosławi dziś i zawsze.